Yo, siemano, z tej strony Olgierd i dzisiaj powracamy z serią Case Simulator Ultimate, jest to sezon drugi. No i zaczynamy. Zaczniemy od Daily Free. No, 100 expa nie najlepiej, ale niech będzie. Zaczniemy od klasycznej skrzynki, czyli Bravo. Zobaczmy, co mi dropnie. No, na start, a i Dual BTR. No nie, no, zostawię sobie na razie. Druga skrzyneczka. Ajajaj. Prawie, tą sprzedamy, bo nie potrzebujemy tego. No, może być. I teraz będzie krótkie cięcie. No to lecimy trzecią skrzyneczkę. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? I znowu jakieś normalnie słabe skiny dzisiaj trafiam. Nie wiem, czy to przez tą przerwę, czy co. Ale coś mi przypasować te skiny dzisiaj nie chcą. Otworzymy inną skrzynkę. Cięcie. No to może otworzymy sobie eSports 2013. No i tym akcentem chciałbym zakończyć ten odcinek. Do następnego, cześć!